Izabella Krzan i Tomasz Kammel działali wspólnie w śniadaniówce „Pytanie na śniadanie”. Kiedy oboje rozstali się z pasmem, prezenterka zaczęła pracę w internetowym Kanale Zero, za który odpowiada Krzysztof Stanowski. Teraz dowiedzieliśmy się, że do formatu dołączy również jej dawny kolega, to nie były plotki. Tomasz Kammel i Iza Krzan znowu razem. Tomasz Kammel i Izabella Krzan to doskonale znany widzom Telewizji Polskiej duet. Prezenterzy występowali w paśmie „Pytanie na śniadanie”, ale świetnie dogadywali się także poza kamerami. W poście dziennikarza na Instagramie, w którym informował o utracie pracy w śniadaniówce, powiedział o zostaniu z Izą, ziomami, przyjaciółmi na zabój. I gdy myślałem, że to po prostu niemożliwe, żeby wejść na jeszcze wyższy, intensywniejszy poziom relacji przed kamerą, zjawiła się w moim życiu 25-letnia Miss Polonia, z nogami do nieba i bardzo niewyparzonym dziobem. Mniej więcej po pierwszym tygodniu współpracy, ponad 20-letnia różnica wieku przestała grać jakąkolwiek rolę. Staliśmy się ziomami, przyjaciółmi na zabój i przede wszystkim totalnie zgranym duetem. Tomasz Kammel dołącza do ekipy Krzysztofa Stanowskiego. Pod koniec sierpnia po sieci zaczęły krążyć domysły, że za niedługo widzowie znów zobaczą ich razem. Obserwatorzy działającej obecnie w Kanale Zero Krzan dostrzegli, że pod jej ostatnią publikacją w internecie pojawił się hashtag Krzamel. Krzamel is back, jeśli tak bardzo mnie to cieszy, czuję wielki transfer do kanału Zero tej jesieni, spekulowano w komentarzach. Teraz wszystko stało się jasne, Tomasz Kammel rzeczywiście dołącza do ekipy kanału Zero. Informacja ta została potwierdzona podczas wielkiej imprezy kanału Zero, która odbyła się 1 września. Pomyślałem sobie, że w telewizji to ja już zrobiłem wszystko. Wszedłem w sumie na szczyt. I teraz każda następna rzecz w tym obszarze byłaby powtarzaniem. Jeżeli to ma być przełom, to niech to będzie próba od zera. Dlatego zacząłem od zera w kanale Zero, wyjaśnił.